Wydarzenia. Tak jak wspomniałem, w ramach dwudziestych czwartych Dni Imielina odbyły się zawody i turnieje sportowe. Zwycięzcom nagrody wręczają i od razu również zapraszam bardzo serdecznie na scenę burmistrz miasta Imielin Krzysztof Hajduczek i wiceprzewodnicząca Rady Miasta Imielin Anna Piwecka. Zapraszamy serdecznie, prosimy o wielkie brawa. Przewodniczący Komisji Polityki Społecznej i Bezpieczeństwa Józef Pacwa, dyrektor Miejskiego Centrum Kultury w Imielinie Jadwiga Mikunda oraz sponsorzy nagród. Witamy i zapraszamy. Szanowni Państwo, zaczynamy od zawodów wędkarskich o Puchar Burmistrza Miasta Imielin. Te zawody rozegrane zostały w sobotę na stawie Michalika. Sponsorem zawodów wędkarskich jest Silesia Bank, Śląski Bank Spółdzielczy Oddział w Imielinie. Koordynatorem zawodów wędkarskich jest prezes koła numer siedemnaście w Imielinie Polskiego Związku Wędkarskiego pan Jan Jurecki. Nagrody wręczają władze miasta Imielin, wiceprezes Śląskiego Banku Spółdzielczego pani Justyna Partyka, kierownik Śląskiego Banku Spółdzielczego Oddziału Imielin pani Katarzyna Żok, a także prezes Polskiego Związku Wędkarskiego numer siedemnaście koła Imielin pan Jan Jurecki. Zaczynamy od kategorii seniorzy i od miejsca trzeciego. Na miejscu trzecim dwa tysiące dziewięćset dziesięć punktów Górski Krzysztof. Zapraszamy bardzo serdecznie i prosimy o wielkie brawa. Gratulacje. Trzecie miejsce Górski Krzysztof. Proszę z nami zostać do pamiątkowego zdjęcia. Miejsce drugie Twaróg Roman, wielkie brawa. I miejsce pierwsze Twaróg Paweł. Zapraszamy, wielkie gratulacje. Gratulacje i czas na pamiątkowe zdjęcie. Zapraszamy fotoreporterów do uwiecznienia tego momentu. Możecie Państwo nawet podejść trochę bliżej, nawet tutaj proszę bliżej, proszę bliżej podejść. O, będziemy lepiej wszyscy widoczni. Super.
Pięknie, dziękujemy bardzo serdecznie. W tych zawodach dzielnie walczyły również panie, kategoria kobiety. Zaczynamy od miejsca trzeciego. Stolarczyk Mariola. Gratulujemy bardzo serdecznie. Nie ma z nami pani Marioli, ale prosimy o wielkie brawa. Miejsce drugie, Biolik Aneta. Zapraszamy. I miejsce pierwsze, Biolik Katarzyna. I zapraszamy do pamiątkowego zdjęcia. Jeszcze tutaj morze gratulacji, dyplomy, nagrody, puchary. To wszystko ufundowane przez naszych sponsorów. Dziękujemy bardzo, bardzo serdecznie. Dzięki wielkie. Wielkie brawa. I przechodzimy do ostatniej kategorii, kategoria juniorzy. Zaczynamy od miejsca trzeciego. Ścierski Kacper. Zapraszamy serdecznie. Kacper zdobył tutaj pięćdziesiąt punktów. Na miejscu drugim Krawczyk Jan. I miejsce pierwsze Twaróg Julia. Brawo, brawo. Czyżby najmłodsza uczestniczka w tej kategorii, czy byli też młodsi? Gratulacje. Wspaniale. Tutaj nagrody wędrują w twoje ręce i nie może się obyć bez pamiątkowego zdjęcia oczywiście. Zapraszamy serdecznie. Możecie Państwo podejść jeszcze bliżej. Tak jest. O. Dziękujemy pięknie i życzymy dalszych sukcesów w waszej pasji. Szanowni Państwo, teraz przechodzimy do turnieju strzeleckiego o Puchar Dyrektora Miejskiego Centrum Kultury w Imielinie, rozegrany w sobotę na Stadionie Miejskim tutaj właśnie w Imielinie. Zmagania w turnieju strzeleckim od lat wspierają sponsorzy. Stację kontroli pojazdów MaxCar pana Mirosława Króla.